Że tak chcę, niech tak będzie.
Vlog z Młodych Wilków. <laughs> Dobra, to jest dobry filmik w sumie, no. Nie, zobaczmy z Lofi, jak to będzie lecieć.
Chcesz być na bieżąco z akcją Popkillera? Śledź kanał Młode Wilki.
Z tym Lofi w tle.
Witamy.
Pierwszych dwóch młodych wilków już na planie. Jak myślicie, kto jeszcze będzie w składzie?
Kurwa, jak dla mnie Łagu, Pater.
Kurde, ten Tymek był taki inny wtedy. Pamiętam, jak wtedy go pierwszy raz zobaczyłem na tych Młodych Wilkach. Jak on się zmienił z czasem, nie?
No Pivota nie znałem.
Ja Tymka nie znałem.
Kamil Pivot.
Natomiast nie, jestem słaby w tych nowych, młodych. Słuchałem ostatnio płyty Getza, to myślę, że Pater będzie i widziałem, jeśli chodzi o młode ksywki, które są głośne i mogą tu być, to myślę, że może Janek rapowaniem przyjedzie.
Wyłączę ten Lofi. Na fulla.
Nie wiem.
Jak wspominasz Młode Wilki? Fajnie, tylko bardzo melanżowo i pamiętam, że właśnie tam człowiek cały czas był pod wpływem czegoś. No i tak jakoś tak to.
Co tam jeszcze?
No ale to też było w takim okresie, to było dużo lat temu.
Jestem artystą, wszystko przeżywam dwa razy bardziej, pomimo bólu chcę pokazać
Ale był taki chaos, nie? Tak tyle ludzi, nie wiadomo co my tu w ogóle robimy i co my tu mamy robić. Jakieś takie było, to takie pamiętam. Może ja też byłem bardziej, bardziej chaotyczny, ale dobra.
Że da się spierdolić z bagna i że trzeba pomóc szansie. Masz hajs, to najpierw ludzie, potem myśl o brandzie. Sam się utrzymuję, nic nie mam od starszych, to coś znaczy. I tu robisz nie.
Nie, okej.
To dawaj jeszcze raz.
Się nagle wszyscy tacy są wyrozumiali. Gdzie oni byli, gdy chodziłem w butach ujebanych? Ja siedzę na ławeczce, znowu palę orange bad, ej. Ziomy mnie pytają, kiedy w końcu zgarnę hajs, ej. A ja siedzę na ławeczce wyjebany mam.
Początek ciężkiego dnia na pracy.
Tak, ten początek był właśnie w chacie u Igora Ignacego. Pamiętam, mnie wtedy tak mega bark zabolał z jakiegoś powodu. I pamiętam, że pierwszy raz w życiu jadłem ten, jak on się nazywa, ketonal? Ketanol? Ten taki przeciwbólowy mocny. No to pamiętam, że dał mi to wtedy i mi to przeszło, nie? Ale jakoś tak miałem tak z 2-3 razy w życiu, że mnie mega tak bark bolał jakoś.
Właśnie rozkładamy bidony.
Nawet nie wiem, który.
Dobra, słuchajcie, kochani, proszę o ciszę, nie przeszkadzajmy sobie. Będziemy teraz robić.
Jestem uśmiechnięty bardzo.
Kurde, pamiętam ten czas.
Ale to przez yerbę. Przez hip-hop.
Mateusz Natalii już wtedy miał yerba mate. Ja musiałem do tego dorosnąć. <laughs> Purchase your tracks today. Przychodzą, przychodzą, jo, jak ja wyglądałem, ty. Pamiętam, że myśmy wtedy Silesa spod Arkadii zgarnęli. Moi rodzice nas tu przywieźli. Pamiętam, Mateusz wtedy hotel ogarnął. I tak, moi rodzice zwiedzili wtedy Warszawę. Pierwszy raz tak porządnie. A tutaj oczywiście Uzi Chain, skinny jeans, Lewisy. No jeszcze taki o. Silas też się zmienił sporo. Dużo, dużo teraz inaczej też wygląda. O. O, człowiek się buja, pamiętam. White pokazywał wtedy jakieś takie nie, europejskie rytmy. Ja słuchałem tylko Stanów wtedy albo Polski, bo dla mnie coś nowego.
Ej, ej.
A tu widzę kawka ze Starbucksa.
Baczewniak?
Baczewiak to będzie niespodzianka na wieczór, tak najbardziej.
Ale jakiś nowy młody wilk będzie?
No ostatni jeszcze.
To było trochę takie niezręczne, te całe Młode Wilki, biorąc pod uwagę, że właśnie spotyka się tam, nie wiem, ileś randomowych osób i muszą nagle razem działać i akurat w ten konkretny dzień poczuć vibe do robienia muzy, nie? Tak jakby jest to takie, że no trzeba to wtedy zrobić, tak jakby. Gdzie zazwyczaj po prostu no ludzie pracują tak, jak im się chce, nie? To tam to było takie, przyjechaliśmy teraz, musimy robić muzę, nie? I nikt się nie zna, ani nic, tak jeden trochę z drugim gada, trzeci z czwartym. Było to takie niezręczne z tego, co pamiętam trochę.
Aha, myślałem, że... Co jeszcze jest jakiś młody wilk, którego
Przynajmniej z mojej perspektywy.
No.
nie znam?
Ej, w ogóle jest ktoś z Quality tutaj?
Nie, bo nie zapłacili w tym roku materiału.
Chyba nie.
Stary, no wybrałeś go nikt nie za pieniądze?
Przejściówka była, przejściówka, było na nas ujęcie, ale my wtedy, w sensie Silas, nie wiem, czy miał tam singiel, więcej singli, chyba może miał więcej singli na Quality, czy może nawet album miał jakiś, nie wiem, nie pamiętam. Ale ja miałem singiel tylko, nie? I już przebitka na nas, że niby my, kurde. Było Pack and Grill w międzyczasie.
Na szczęście nie wszystko się wywróciło.
Węgla mam w chuj, kurwa, to jest kopalnia moich rymów jak pierdolona stajnia.
Mnie tam nie było wtedy przy tym. Pamiętam, że oni właśnie tam poszli.
Tak, Barto to jest ściera. Jakie to uczucie, jak twoja dupa ma na koszulce innego rapera? I to jest...
Oni tam, pamiętam, ładowali, ładowali.
To jest prawdziwy dobra, to ja
Ale ja byłem wtedy bardziej taki jeszcze nawet niż teraz, bardziej taki spokojny, wycofany, więc trochę właśnie w takim rozgardiaszu mi się ciężko było ogarnąć. Ja szedłem tam, gdzie był spokój, gdzie można było z kimś sobie pogadać, zagaić.
to i kurwa.
O!
Kto to jest? Ja go nie znam.
Młodym wilkiem jestem ziomem, spełniam życie. Szczerze kły do ciebie mała zjeżdżam niżej. W twoich oczach się odbija wilcze oblicze.
Małe dzieci, duży wóz pod sceną i... Ty na co dzień czujesz ból, ja nie czuję nic.
Ja, który rapuję zawsze sobie sam przy kompie i mam tych milion take'ów, swój jakieś podejście, wtedy byłem wystawiony na to, żeby wszyscy nagle siedzieli i słuchali moich take'ów, nie? Ja to nagrałem w ogóle szybko. Jak siedzi kilka osób i jakby to jakoś ja tak mam, że szybko nagrywam, bo jak siedzę sam, no to nagrywam tyle, ile trzeba. Mam, nie wiem, czasem 15 take'ów, czasem za pierwszym coś wejdzie, kombinuję, głosy zmieniam, różne rzeczy kombinuję, a właśnie jak ludzie słuchają, to staram się bezpiecznie, szybko zrobić swoją robotę, żeby już kolejni mogli. Jakoś tak, nie wiem, dlatego dużo lubię nagrywać sam. Ale na pewno z realizatorem byłoby spoko, ale w takiej bandzie pamiętam, że wtedy to było takie, że było trochę niezręczne. No ale wiadomo, no jakby trzeba było wszystko nagrać tam na miejscu, zarejestrować, no i tyle.
Na ulicach czują głód, ale nie wierzą w syf.
Głód, ale nie wierzę w syf.
No kurwa, czemu ja nie czytam? Dobra. Ja mam tutaj telefon, a ja lecę sobie na freestylu, nie? Małe dzieci, duży wóz pod sceną i... Ty na co dzień czujesz ból, ja nie czuję nic. Na ulicach czują głód, ale nie wierzą w syf.
Widzisz, teraz na przykład jak ja nagrywam wyższym głosem i później nagrywam take niższym, to ja na niższy na przykład zwiększam czułość majka, nie? A tam wszystko musiałem lecieć na jednej, no bo wiesz, siedzi chłop, też ja taki poryty, też do niego nic nie będę gadał, szybko wgram i idę, nie? Takie to było wtedy, no.
Zarobimy parę stów, ale co miesiąc szczyt. Ona pyta, o czym marzę, tatuaże na jej brwi. Powiedziałem parę słów, wydałem parę liczb.
Zacząłem mu tyle palę, chciała wbić na apartament, miałem szampana w bramie, moje serce niczym diament.
<laughs> Co ty masz w ręce, dziecko?
Nie oszlifowałem, moje ręce niczym skaner.
Jak tak? Jak tak można?
Piszę lewą.
Trzymam w prawej, wiersz, trzymam pio.
Piszę wiersz. Pio.
Kamil Piło taki nauczyciel od WF-u, patrzy, patrzy, co chłopaki robią teraz na zwolnieniu.
On kurwa pyta mnie, czemu nie ją.
Yo, pyta mnie czemu nie yo, yo. Co swoim zdrowiem chłopaku, gdzie twój kolorowy blok?
Jeszcze Silesowi jak przyjedzie, muszę pokazać.
Jeszcze dumna będzie mama, wow, wow. Jeszcze dumna będzie mama, wow, wow.
Wow, wow.
Jeszcze dumna będzie mama, wow, wow.
Tego long sleeve'a do dzisiaj mam, śpię sobie czasem w nim.
Jeszcze dumna będzie mama, wow, wow.
Za darmo, to nie ma nic za darmo.
O, o.
Kurde, jaki człowiek skrępowany taki <laughs> w tym plecaku.
Wo, wo, nie ma nic
Było, no, były czasy inne, no. Teraz zupełnie jestem inny. Hip-hop mnie dowartościował w międzyczasie.
za darmo.
Też za gitarę
Trzeba zapierdalać. Hej, hej, jeszcze dumna będzie mama, hej, hej.
To coś więcej niż zabawa.
Teraz z nami cała sala, kurwa, nie ma nic za darmo.
Kurwa, nie ma nic za darmo. Trzeba hej, hej, jeszcze dumna będzie mama, hej, hej.
No i to jest to, kurwa! To jest to!
To coś więcej niż zabawa.
To jest BFM, chodźcie tam do cienia.
Teraz z nami cała sala, kurwa, nie ma nic za darmo.
Kurwa, nie ma nic za darmo. Nie ma nic za darmo. Nie ma nic za darmo.
Nie, nie ma, nie, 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 nie ma nic za darmo.
Dobrze.
Słabe, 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 chujowe, zrobimy lepszy.
Nie ma, nie, nie, nie.
Nie ma nic za darmo, nie.
Nie ma nic za darmo, nie.
Okej. Był moment, był moment. Wygląda, żebyś dołączył do nowej szkoły w środku roku szkolnego, każdy się zna, a ty próbujesz się zaklimatyzować. No mi na pewno trochę dłużej czasu trzeba, a na pewno trzeba było wtedy, żeby jakoś się poczuć luźno i bezpiecznie w takim środowisku, nie?
Tytuł wtedy, kiedy będzie ja wiem, to wymyślamy teraz tytuł.
Też jakby wszyscy byli starsi ode mnie, nie? Też jeszcze to, nie? Wiadomo, ja tam byłem chyba w tamtym czasie jako gość już, który ma chyba największe liczby w tamtym czasie. Jakby pewnie tak, ale byłem taki, wiesz. Pamiętam, musiałem udowadniać tą swoją hip-hopowość, niekoniecznie mnie za takiego mieli, ale pamiętam, że wtedy w pewnym momencie puszczałem te moje takie traki, które ogólnie słuchaliśmy na poprzednim streamie. Nie, na jeszcze poprzednim. Te takie właśnie z 2015, na tych wszystkich gitarowych bitach, te takie oldschoolowe i pamiętam, że właśnie oni wtedy, wiesz, zdziwili się, bo myśleli, że jestem tylko takim gościem, co na tune sobie coś tam co bądź nawija, a miałem tą swoją erę już taką tekstową i mocną. Więc pamiętam, że czy tam nawet taga robiłem na tablicy i pamiętam, że to chyba nawet Barto Kat zobaczył, że właśnie o gościu, ty masz coś wspólnego z kulturą hip-hop jednak, nie? Skoro wiesz, i graffiti, i tutaj jeszcze te oldschoolowe numery. Pamiętam, że dużo osób właśnie wtedy z tych uczestników jakby dało mi respekt, a wcześniej się tego jakby nie spodziewali, nie? Że ja jestem hip-hopowym gościem duszy, bo akurat wtedy był taki czas, że właśnie wchodziłem sobie na tuna i sobie troszkę mniej tekstowo leciałem, nie? Także tak, trochę był taki. Niektórzy się bardziej zakolegowali na tej akcji, było to widać jakąś większą chemię, inni byli dalej tacy spięci, bo potrzebują po prostu więcej czasu na to, żeby się poznać z ludźmi. No jest tak po prostu, nie? To wszystko zależy od konkretnych jakichś właśnie, od tego, jaki kto jest. Wiadomo, w ten ostatni dzień to już nawet ja bardziej już gadałem ze wszystkimi w ogóle, nie? Ale no jednak ja potrzebuję trochę więcej czasu niż parę dni, żeby zaklimatyzować wszystkich.
Czemu tyle bale chciała wbić na apartament?
O.
Miałem pić szampana w bramie, moje serce niczym diament.
Szlugę.
Dziś go nie oszlifowałem, moje ręce niczym skaner. Piszę lewą, trzymam w prawej, piszę wiersz, trzymam pion.
Ej.
Pyta mnie, czemu nie ją.
<laughs> Dobrze, fajnie.
Yo. V, Białas, Getz, Bonson, no to są tacy, którzy są na pewno, nie?
Wisz, a reszty nie.
A,
Pamiętam właśnie, że wtedy się bardziej właśnie poznałem i polubiłem z Janem rapowanie, bo wcześniej było takie coś, że właśnie parę razy się z nim nie przywitałem, bo nie wiedziałem, że to on i on myślał, że ja coś do niego mam. Była taka rzecz. Aż w końcu wyjaśniliśmy się sobie coś na backstage'u, normalnie pogadaliśmy od tego czasu. Właśnie było spoko, już wiesz, śpiewał ten numer na tych młodych wilkach i no i ogólnie fajny gość. Do dzisiaj się miło mi, jak go gdzieś tam spotkam, się przywitam się.
no bisz jeszcze, no bisz.
Ej.
No i nasz refren, kurwa, wyższa, wyższa półka.
Musisz sypać trochę nawozu, musisz do kurwy nędzy od czasu do czasu przystrzyć, czasem pojawią
Gospel też był. Pamiętam, że na tym klipie był taki moment, że właśnie wszyscy mieli stanąć pod ścianą i on coś tam jakoś miał jakoś tak jak WF-ista się zachowywać, coś tam robić i pamiętam, że ta scena była na tyle jakaś taka dziwna i cringe'owa, i że, ale no wszyscy stali, bo tak kazali i pamiętam wtedy Face, syn Magika, mówi do mnie, że nie, no ta scena jest lipna, nie biorę w tym udziału i wyszedł z tego szeregu i poszedł, nie? I ja sobie myślę, kurde, jako jedyny miał odwagę to zrobić, nikomu się nie podobała ta scena, jako jedyny miał odwagę wziąć i z tego wystąpić, bo się nie chce, bo to po prostu już jak szopka wyglądała scena. I pamiętam, że ja wtedy poszedłem za nim i nagle, wiesz, wszyscy takie, what the fuck, jakby co wy robicie, nagrywamy scenę, nie? I już wszyscy poszli i wszyscy jakby zgodzili się z tym, że czuli, że ta scena jest cringe'owa, no ale jakby stali, no to już stali. A ten jedyny się odważył zrobić ten pierwszy krok i dzięki niemu nie mamy przypałowej sceny w klipie. Taka anegdotka też była. Frosty też był inny, nie? Zupełnie inny był wtedy. No spoko, spoko było sobie to odświeżyć.
Że tak chcę, niech tak będzie.